Co mówisz? No właśnie, ty się opamiętaj się, kobieto, bo jest nagrane teczka, jak mnie zajebał.
Śmiechu warte.
Śmiechu warte. Śmiechu warte, kobieto, zamknij się lepiej, bo już mnie, wiesz, ja nie chcę, żeby z tobą rozmawiać. Bywaj sobie.
Na trójkę zgłosili.
Nie zgłasza. Nie zgłasza. Ja pokażę tylko pismo na, na trójkę, napiszę i co, co żeby, wiesz, e, major pozostawił i tak dalej. Do komendantki. A komendantka rozpatrzy. <coughs> Powiem, masz pan rację, Kononowicz.
Krzysiu, widzę, że po prostu jest afera.
No. Monika.
Ja na twoim miejscu wziąłbym te ciuchy majora i wystawił za płot.
Ja, nie, ja napiszę pismo. Zaraz do komendy.
Czyli pismo pogania pismo.
Trójkę.
No.
Wiesz.
Krzysztof, mogę zapalić?
No, bez pytania pan.
Ja zawsze mogę?
Możesz.
Dla mnie popielniczka zawsze jest otwarta.
Tak. I jutro zawiozę?
Ty chce, ty chcesz jednego, bo się wkurwiłeś.
Nie.
Może jednego zapal.
Naj.
Nie?
Nie.
Dobra.
Wiesz, gdzie głowa idzie?
Widzę.
Gdzie?
Na plakat z prezydentury.
No. Nie chcę widzieć tych, tych rzeczy, trucizny. I powiem,
To ile ma... To dobra, powiedz jeszcze raz, bo ludzie już się gubią, nie wiedzą. Ile dłużny major jest dla ciebie?
jak,
Cztery tysiące czy czterdzieści tysięcy?
jak e, znajdę te dokumenty, wszystko powiem wtedy.
Bo ty zapisywałeś ile.
E, mnie facet napisał.
Mhm.
Radca prawny.
No.
Radca prawny napisał.
Ale dziś około ilu?
Co?
czterdzieści tysięcy gdzieś, nie?
Ja znajdę w teczce i, i, i odczytam całe.
Aha.
I zrobię ksero i dołączę do, pi do pisma.
Czyli najlepiej to po prostu by było, jak nie ma, jak nie ma za co zapłacić, niech, niech samochód odda czy coś.
Złożyć pismo do komendy. Tak. Ja napiszę, co, co... I ten człowiek napisał, co w zastawie ma być. I niech komendantka...
Mhm. Co, Krzysiu?
I niech komendantka przeczyta.
Mhm. Ale Audi i tak nie wyjedzie, bo zasypane węglem.
Co?
Audi i tak nie wyjedzie, bo zasypane.
A jak wyjedzie? <laughs>
Jak kierowcy nie ma. Sławek nie, Sławek nie przyjedzie.
I węgiel leży. A niech tylko przyjedzie. On nie ma wstępu. On cudzy. Jak przyjedzie, to powiem, słucham pana. O co chodzi? On powie, po samochód. Do widzenia. Co pan chcesz napaść na mnie?
Ale on nie przyjedzie, bo on się boi.
Co pan chcesz napaść na mnie? To będzie policja. Zdjęcie zrobię, nagram na kamerze jego mordę i koniec. Bo pod swoje pozycję mam prawo ciebie nagrać.
No tak, no.
I samochód nagram. I puszczę komputer i będę wiedzieć. Cały twarz będę wiedzieć wtedy. A wtedy tak spierdolę jak nie wiem.
Że jego wywąchają raz, dwa.
Ja już, Krzysiu, tak ci powiem, że ja już się zastanawiam, jak ty możesz to wytrzymać wszystko. Tobie nie jest ciężko na sercu?
Nie tylko ciężko, ale wiesz co, zaraz pierdolę chyba. Dech.
Nie, Krzysiek.
Tak.
Ile ty już łez wylałeś, powiedz mi, na te wszystkie afery?
Dużo. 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 Łez wylewam. A to specjalnie tak kurwa i on robi. Żeby wykończyć i osiągnąć dom. Po rodzicach moich, wiesz?
No. Tak się nie robi, Krzysiek.
Bo Major powiedział raz. Opisz mieszkanie na mnie i, i, i na Moniczkę.
O tak opowiedział?
Tak. A my co, co, co? Na kogo? Na mnie i na Moniczkę.
Ja pierdzielę.
Tak.
Krzysiek, jak ty się w ogóle trzymasz psychicznie? Bo widzę, że jest naprawdę ciężko. Jest ciężko.
Ty prawidłowo raz powiedziałeś na komendzie. Powiedziałeś prawidłowo do nich. A oni do ciebie tylko, widzisz co, jak ty chciałeś się przywieźć dzielnicowym, to jak do ciebie się odniósł?
Mhm. Mhm.
A hardo?
Mhm.
Widzisz?
Widzę.
Nawet ręki nie podał.
No.
Nawet ręki nie podał.
No ale mi tu bardziej chodzi o ciebie.
Masz.
Gadaj, Krzysiek, gadaj. Ja zaraz wezmę, bo tylko spalę papierosa.
Ja już rozłączyłem, bo nie tu, nie tu gdzie trzeba. Ja nie będę już gadać. Bo już mi serce boli. Oni chcą wykończyć i koniec. Narwałem im wszystkim, wiesz.
Ale że nawet by, nawet by na filmach, których płakałeś, zobaczyliby, że płaczesz, żeby ci nie dokuczali, nie? Czy ty musisz zapłakać, żeby ci nie dokuczali?
Dla ich lżej, bo one nachlane. Widzisz, co powiedziała? To, to tobie nie obchodzi, gdzie my chlamy. Z majorem, widzisz?
Widzę.
A ja wszystko piszę zaraz. Sławka podam telefon, wszystko. Bierz.
Ja mam odebrać?
Tak. Bo ja nie będę odbierać. Powiedz, że ja nie chcę z nią rozmawiać.
Dobra. Halo?
Dzień dobry, poproszę o pana Krzysztofa Kanonowicza.
Ale y, Krzysztof się nie nazywa Kananowicz, tylko Kononowicz.
Kondonowicz?
No nie mów tak brzydko, bo teraz obrażasz kandydata na prezydenta. Pan Krzysztof Kononowicz.
Nie, no, ale przecież ja nie wiem, jak naprawdę to nazwisko brzmi. Ja żadnych dokumentów nie widziała nigdy.
To... Pa...
Ja mam takie jedno pytanie jeszcze do pana Krzysztofa.
Tak?
A pan Krzysztof jest tam?
Jest, słucha.
Panie Krzysztofie, czy jest to prawda, że Sławek z Bielska Białej opłaca panu internet?
Że co?
Proszę odpowiedzieć na to pytanie.
Czy
Że co?
Bo pan go nie...
to prawda, że, czy to prawda, że major opłaca internet?
Nie major, Sławek.
Prze e, zapytaj się.
A, Sławek, że Sławek opłaca internet.
Sławek opłaca internet.
A, Sła Sławek, tak?
Czy to jest prawda?
Ty no zobacz, Monika, jacy fani, co? Naprawdę, zobacz, jacy, jacy psychofani, żeby jeszcze internet opłacać, nie?
No jak? No, no ale ja wiem to z, z pierwszej ręki, kto Krzysztofowi opłaca internet.
No ja wiem, że ci Sławek powiedział, no.
No.
Przepraszam bardzo, Moniko. Powiem tobie tak.
No.
A majora Sławek nie opłaca?
Proszę?
Powtórz się.
Yy, Krzysiu mówi, czy majora Sławek nie opłaca.
Ale y, Sławek to jest przyjaciel Majora, a to też twój przyjaciel?
Ale, male i bale.
Słucham?
Czy, czy Sławek to jest przyjaciel Krzyśka, żeby mu on internet opłacał?
Krzysiek mówi, że nie zna kogoś takiego jak Sławek.
Aha, nie zna. No to będzie ciach pach i będzie po internecie, jak nie zna.
Nie. No to super, no.
No, no i wtedy zobaczymy. Się skończy się było.
Ale co ty? Ale, ale co ty, straszysz Krzysia?
O, i źródło zostanie odcięte.
Krzysiu ma tylu fanów, że ktoś mu zapłaci za internet.
Dobrze żyje.
No, a ja daję teraz jeszcze Majora, żeby on może do Krzyśka chciał coś powiedzieć.
Dobra, no.
Chwileczkę. Jak jest powiedz z węglem i jak jest samochodem.
Podpowiedz mu dobrze, żeby się wypowiedział.
No.
No słyszę.
No co tam, major, bo tu Krzysiek wkurwiony na Monikę.
No odda ten samochód.
Krzysiek powiedział, że nie odda.
Jak nie? Jak jest fak faktura,
Krzysiek, oddasz czy nie?
wszystko ja robiłem
Ale co?
Samochód.
za swoje pieniądze.
Nie.
Ja kupiłem ten samochód.
Niech, niech nie myśli.
On jeździł.
Jak spłaci mieszkanie, wtedy zapłaci za długi cztery i pół lata,
Zadowolony, że ten samochód wygrałem.
Krzy Krzysiek powiedział, że jak spłacisz yy, mieszkanie za cztery i pół lata, to wtedy ci odda samochód.
wtedy. A nie to będzie w obroży.
Że to jest samochód? Płacić?
Powiedz tak.
Dobra, ja ci dam Krzyśka, bo ja nie chcę tutaj pośredniczyć w rozmowie.
Nie, nie, nie.
Krzysiek powiedział...
Ja nie będę z nim rozmawiać, bo mnie serce boli.
Krzysiek powiedział, że nie chce rozmawiać z tobą, bo go serce boli.
Tak, dupę ci kurwa uratowałem, kurwa, śmierdziuchu jebany.
A on mówi, że ci życie uratował. Krzysiek.
Paweł.
Co?
On mówi, że ci życie uratował.
O, cieszę się, dziękuję ci.
Nie on uratował, tylko Paweł.
Pięknie jest tam.
Paweł uratował mnie, a nie on. Niech, niech nie pierniczy.
Masz, powiedz mu.
Przepraszam bardzo, że ty, że ty zadzwoniłeś do Pawła, to tak, ale e, do ciebie, jak ty zadzwoniłeś na pogotowie, to nie chcieli z tobą nawet rozmawiać, wiesz? Bo ciebie znają dobrze na pogotowiu. Wiesz o tym? Bardzo ciebie znają, jak malutkiego pępuśka.
Jak, jak malutkiego pępuśka znają, wiesz? Tylko przyjeżdżają, a major, wiemy tego majora, jedziemy po jego. Siadaj, majorze. I gdzie, kurczę, ostatnio, co, co jak były z lasu, jak ja dzwoniłem i pato był, gdzie karta informacyjna? Wyszłeś, porwałeś. Gdzie jest? Powiedz, majorku, przyznaj się. Przyznaj się najlepiej. Wiesz co, bo ja nie chcę z tobą rozmawiać. Wiesz? Wiesz o tym i przestań mnie straszyć, bo jest złożone do sądu okręgowego, rejonowego jest, żeby założyli cię, dla ciebie na nóżkę ombrożę. Będziesz chodzić jak hał, hał, hał. Budkę starą miał. Zbuduj mnie budkę, bo ja starą budkę mam. Z Moniczką. Tak. Halo. A kochaj sobie nie, nie tylko dzień i noc.
Kota, powiedz kota.
Kochaj, kochaj ją. Ja ciebie kocham, kochanie, jak łapuchę z grochem.
Zapytaj się, czy już dała potrzymać za cyckę.
A, a dała potrzymać? A dała potrzymać? A dała potrzymać? Dała za cycunię polizać? Nie, mnie to interesuje. A kiedy ślub będzie? A kiedy ślub było? Przed ślubem ślub. Przed ślubem ślub, a później ślub. I, i ty nosisz, i ty na, i ty na piersiach nosisz e, krzyżyk. Wiesz co, zdejmij ten krzyżyk i, i łańcuszek, bo śmiechu warte, wiesz? Wiesz, śmiechu warte. Śmiech ty kościelnego ślubu nie weźmiesz. Wiesz o tym z nią. Nie weźmiesz, bo ona jest rozwódka. A wiesz, z rozwódką nie można brać ślubu kościelnego? A ja napiszę i, i do cywilnego. I nie weźmiesz.
Powiedz, że on przysięgi nie umie powiedzieć.
Wiesz? Nie weźmiesz nawet. Nawet przysięgi nie będzie. Ja zajadę do kierownika ślubu w Krakowie, opowiem wszystko, jak po drobnemu i kierownik powie do widzenia. Kup se trąbkę do pierdzenia. I kupisz trąbkę i będziesz dla jej w dupkę pierdzieć. Ona na sobie dupka, ty tu, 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 tu. Jak pociąg będziesz. Jak lokomotywka będziesz. Ona jak wagonik, a ona jak wagonik. Wiesz? I będzie tak. Ciuch, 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 ciuch. Buch! Z parowoza.
Głośno mówiący włącz.
Na co?
Głośnik włącz.
Halo? No, słucham. Słucham! Ciuch, ciuch, ciuch. Ciuch, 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 słucham. Halo? Ema. Wyłączyła się.